Dzisiaj jest 2 złote sztuka.
Nie masz tak, że kusi cię, żeby tam zajrzeć.
Idealnie, ale to idealnie na naszą dzisiejszą sytuację.
Tak, czy to specjalnie tak się ułożyło.
<laughs> Ta bluzka mnie, można powiedzieć, w pewien sposób postarzyła. To, co mam w ręku, tylko udowadnia, że warto chodzić do lumpeksów nawet w wyprzedaże. Przyjechaliśmy dziś do lumpeksu, w którym już raz byliśmy i to całkiem swoją drogą niedawno. Na pewno pamiętacie ten odcinek, bo to był odcinek z mamą Daniela. I jak widać, nam się spodobało, więc wracamy. Z przyjemnością odwiedzamy to miejsce po raz kolejny. Myślę, że pewnie nie ostatni raz. I co ciekawe, właśnie zobaczyliśmy, dzisiaj jest 2 złote sztuka. Także no, wielka wyprzedaż. Ja dawno nie byłam na takiej, dawno nie płaciłam 2 złote sztuka w lumpeksie, naprawdę nie wiem kiedy. Więc ciekawe, co uda nam się dzisiaj znaleźć, czy uda nam się coś znaleźć. W ogóle to będą mega sprinterskie zakupy, Wam przyznam, bo mamy 40 minut do zamknięcia sklepu, a o 17 równo jak się sklep zamyka, Daniel rozpoczyna spotkanie online, <laughs> także musimy być nawet najlepiej parę minut, chociaż 3-4 minuty przed już w samochodzie z powrotem. Więc zapraszam Was na sprinterskie łowy. O, widzę, że jest inaczej niż było. Tutaj tam już pewnie jest asortyment przygotowany na kolejne. O, etam, Daniel, co to za nami chodzi, to etam? Ostatnio znalazłeś etam.
Ostatnio robiłem kampanię marketingową.
Aha, no tak, kampanię robiłeś. SK, jedynie co, to widzę, że trzeba by było przyszyć ramionczko, ale w sumie to nawet dość ładne jest. Może by było warte, słuchajcie, 2 złote sztuka.
Ale przynajmniej szybko można to obskoczyć, bo teraz tylko dwa wieszaki są, nie?
Coś takiego. No, coś takiego to ja nawet sama bym mogła bez pomocy pani babci zrobić. <laughs> Ale wiecie, co ja zobaczę? Fajna, ładna taka w motylki. A niestety jest obcięta metka. Fajne, słodkie, takie przyjemne. To jest chyba, może być wiskoza. Ej, a tutaj jest metka, patrzcie to. A nie, niestety poliester, czyli to mnie oszukało jednak. No dobra, to nie będę brała, skoro jest uszkodzone i jeszcze to. Mam dużo tych piżam z poliestru. Nie potrzebuję kolejnych. Naprawdę mam. <laughs> Chociaż często mi piszecie, że nie, nie można, ale różne są głosy, każdy robi sobie jak sobie życzy. Ale zdaję sobie sprawę, że jednak spanie w poliestrze to tak zazwyczaj może być średni komfort, więc jednak warto zwrócić na to uwagę. Też pewnie jakość będzie miała tutaj znaczenie, ale co do zasady to raczej jestem na nie. O, Medicine, taki sweterek ładny można dorwać za 2 zł, fajny. Dla mnie trochę za duży, ale fajny. I to jest coś mięciutkiego raczej. Myślę, że jeżeli poliester w tym jest, to nie jest to... Tak, 83% wiskoza, 15 poliamid i 2 elastan. Super, czyli taki w większości z wiskozy, super. O, to ładny golfik, taki na mnie. Pytanie, czy akryl? Nie. 52 wiskoza. No i jest też syntetyk, 28 poliester, 20 poliamid. Nie wiem, co to jest to 6% Crimper Max. Nie wiem, o co chodzi. Nie wiem, o co chodzi, ale zobacz, mężu, ładny golfik, nie?
Mhm.
Biorę. O, też ładna bluzeczka z H&M-u, zobaczcie. Taka o, serek tak zwany, faunek. Przyjemna emeczka to jest. Przyjemny. Niestety z akrylu, ale jak komuś nie przeszkadza. O, Elka, niestety. Ale ładny strój kąpielowy za full. Bardzo ładny. Jeszcze nawet stroje kąpielowe zostały. Ładna.
44 rozmiar, ale ładny kształt sukienki, bardzo kobiecy. Podoba mi się. Ta też taka bardziej grzeczna wersja, ale bardzo ładna. Czerwony i różowy, lubię takie połączenie. No jeszcze taka siateczka na końcu, ale ciekawa, bardzo ciekawa. Tutaj jest delikatny rozdart, ale nie widzę metki z rozmiarem. Nie, nie na mnie. Też coś ciekawego. Nawet bardzo ciekawego. To mi się podoba. Answer Lab, rozmiar S. To jest?
Nie masz tak, że kusi cię, żeby tam zajrzeć pod kocyk?
No, wiadomo, że tak, no ale co, no, nie przeskoczysz tego. <laughs> Ty, ale wiesz co, dlaczego ty tak masz? O, 100% wiskoza, ja chcę to przymierzyć. 100% wiskoza, Answer Lab. Jedyne co, to nie ma paseczka, ale to jakby bez problemu sobie jakiś dobiorę, jeżeli stwierdzę, że jest potrzebny.
<laughs> Dlaczego tak mam?
Bo stoisz w tym kierunku, od tej strony mnie nagrywasz i cały czas na to patrzysz, a ja się tutaj skupiam na ubraniach i nie widzę tego.
Mhm.
<laughs>
Poza tym to, co niedostępne, jest takie pożądane. <laughs>
No, pewnie tak, ale ja tutaj, wiesz, ja się skupiam na ubraniach, na śpieszeniu się.
Ale z drugiej strony cena.
No dlatego ja na przykład teraz mam bardziej taką ochotę przejrzeć te wieszaki, żeby skorzystać jeszcze, zobaczyć, co nas może czekać za 2 złote. Leginsy w takim kolorze, jak to Porsche, którym ostatnio przyjechała, L, XL. Szkoda. <laughs> Ja teraz jeszcze bardziej zwracam uwagę na ten kolor. Tak mi się spodobał. W ogóle Wam powiem szczerze, że nawet o tym ostatnio z babcią rozmawiałyśmy. Ja w ogóle kiedyś nie lubiłam za bardzo fioletu. To jest taki dość specyficzny odcień fioletu, mam wrażenie, ale może ja sobie tylko taką, nie wiem, tak sobie to w głowie ułożyłam. Też istnieje takie prawdopodobieństwo. Kiedyś w ogóle jakby fiolet mnie nie interesował, nie czułam tego, ale teraz to ja normalnie zakochałam się. Wszystko bym miała najchętniej fioletowe. Tak jak miałam taki etap, znaczy ja dalej kocham zielony i to jest totalnie dalej cudowny kolor i na pewno, no może nie mów, nigdy nie mów nigdy, nigdy nie mów zawsze, <laughs> ale no, mam takie poczucie, że to zawsze będzie taki kolor w mojej topce, bo naprawdę jest obłędny, a w ogóle jak zobaczyłam jeszcze, nagrywając z Wami, ilu osobom po prostu tak rozświetla buzię, dodaje dobrej energii i w ogóle dziewczyny, które nagrywały ze mną, a na przykład coś zielonego im znalazłam i się przekonały do tego koloru, przyjrzałam już do końca, to wysyłają mi zdjęcia, jak chodzą w tych rzeczach, które my razem znalazłyśmy, plus jeszcze kupują dzięki temu nowe rzeczy zielone.
Właśnie a propos dziewczyn, to przypominamy o formularzu w opisie filmu.
To możecie sobie tak wypełnić formularz.
Można się zgłosić do odcinka.
Pod filmem znajdziecie o... Ty byś takiego nie chciał, nie? Pullover takiego.
Nie, bez rękawa to tak.
Formularz, możecie się zgłaszać do odcinka, zapiszcie się tam. Koniecznie, jak tylko będziemy gdzieś w waszej okolicy, albo jakkolwiek będzie taka możliwość, to będę się do Was zgłaszać. Dzięki temu, że tam po prostu zostawicie kontakt do siebie.
Patrz, przejrzałaś wszystkie już praktycznie.
No i ale poza tym zielonym to jeszcze...
Fajnie, że tak ten szybko można wskoczyć, nie?
No nie? Super, idealnie. Ale to idealnie na naszą dzisiejszą sytuację.
Tak. Czy to specjalnie tak się ułożyło.
<laughs> Nie? Akurat byliśmy tutaj, w okolicy, akurat znaleźliśmy chwilę.
Myśleliśmy, żeby gdzieś w Warszawie wskoczyć, ale stwierdziliśmy, nie, że tutaj mamy szybko, a to jest obok naszej firmy, więc stwierdziliśmy, że tutaj na szybko skoczymy.
Tak. Dokładnie tak.
Czyli ostatni wieszak.
Tak? O, super.
No.
No, to nawet się nie muszę aż tak Spieszyć. <laughs> Nie, ale przynajmniej to będziesz mógł już sobie w spokojnym miejscu, a nie w drodze rozpocząć spotkanie, więc jednak się śpieszę.
Tak.
No to ładna bluzeczka, bardzo ładna bluzeczka. Nie będę brała, ale bardzo mi się podoba, ogólnie ładna.
To czemu nie będziesz brała? Skoro ci się podoba?
Podobają mi się mega te obrazy, nigdy ich nie widziałam. W sensie ostatnio nie zwróciłam na nie uwagi, nie widziałeś je? Świetne są te plakaty.
Chyba tak, no bo ja zawsze jak czekam, aż wybierzesz coś, to rozglądam się po okolicy.
Ja nie widziałam ich. A dzisiaj rozmawialiśmy o plakatach? Dzisiaj rozmawialiśmy o plakatach takich, pamiętasz? Na spotkaniu rano. Nie powiem w jakim kontekście, ale tak. <laughs> No, już kojarzysz?
A, takich plakatach, dobra. Mhm.
<laughs> Ja w sumie mogę przymierzyć, dlaczego nie? Bo myślałam bardziej o tym, że no... Nie wiem, co myślałam. No po prostu czasami tak jest, no. <laughs> Twoje pytanie, twoja dociekliwość spowodowała, że teraz musisz to dźwigać.
No bo tak, wiesz, no skoro ci się podoba, ale nie bierzesz, no to dlaczego?
No tak.
Dlaczego nie? I co, wszystko?
Krawata nie chcesz, nie?
Nie.
Tak, myślę, że tak.
Fajnie, podobają mi się takie szybkie łowy. Proszę. Bez koszyka nawet trzeba było.
Dziękuję. Można tutaj?
Tak, można.
Można.
I tak może ten, mogę taki spoiler zrobić?
Idealnie. No, to znaczy?
No zobacz. <laughs>
<laughs> Nic tutaj nikomu nie mówi.
Zobaczcie.
Na pewno się nie dowiedzą.
Spoiler. Chociaż jak to oglądacie, to już pewnie część z tych rzeczy jest już sprzedana.
<laughs> No tak. To będzie odcinek jakiś za jakieś 2 tygodnie chyba.
No. No dobra, przymierzaj.
No, przymierzam. Powiem Wam, że ta bluzka mnie, można powiedzieć, w pewien sposób postarzyła, ale ją wezmę.
Czemu?
Czemu?
Chcesz wyglądać starzej?
Nie. W ogóle to co do zasady zwykle ludzie dają mi mniej niż mam.
<laughs> Zdarza się nawet czasami, że zapytają cię o dowód.
Tak, to się zdarzy też, szczególnie jak gdzieś tam jestem bez makijażu, ale no tak zwykle dają mi przed 30, takie 27, 8, czyli tak mniej więcej z 5 lat, 4-5 lat mniej zwykle, to jest taki standard. Jakby rzadko kto mi da faktycznie tyle, co mam, więc to fajnie jest. <laughs> Ale ona jest taka bardzo elegancka, mi się to też podoba, bo czasem do jakiejś eleganckiej spódniczki to będzie fajne. Czuję się tak bardzo dostojnie, tak wykwintnie, tak old money, tak jakbym szła do biura, do pracy, ale jakiejś takiej poważnej, jakbym była na przykład prawniczką, adwokatką albo nie wiem, coś takiego. <laughs> Księgową jestem,
Może to jest po jakiejś księgowej.
nie aktywną, że tak powiem, ale poniekąd <laughs> aktywną, można tak to nazwać. Pośrednio, o tak, pośrednio aktywną. I naprawdę mi się podoba ta bluzka. Ma bardzo ładny dekolt, bo ja tak jeszcze teraz się zastanowiłam nad tym, jakby czemu jej wziąć nie chciałam pierwotnie, a pomyślałam o tym, że ten dekolt jednak może nie być dla mnie, ale jest super, bo on jest taki taką łódkę bardziej niż w dół, niż taki okrągły. <laughs> Więc no i tak bardzo dzięki temu Dodaje takiej klasy, no i też wieku trochę, ale jakby nie mam czegoś takiego, że muszę się odmładzać, czy nie wiem jak to <laughs> nazwać, więc absolutnie jestem za nią. Bardzo mi się podoba. Szkoda, że nie mogę zweryfikować materiału, bo uważam, że to jest coś na pewno porządnego. To jest na bank coś bardzo porządnego. Więc w sensie składowo. Więc no nie zweryfikuję tego, ale wezmę ją. To jeszcze za 2 złote. <laughs> Znowu mam tutaj taki trochę old money vibe, taki ochotę stanąć i tak. <laughs> Tutaj pójdę, bo tutaj jest super światło, jest idealne, nawet dzienne przy oknie. I powiem Wam, ten kolor nawet. Taki ani szary, ani niebieski, ani szary, ani błękitny. Bardziej błękitny, ale z taką delikatną nutką szarości. Super wygląda w połączeniu z beżowym. Piękny jest, powiem Wam. I cieszę się, że tam w 50 paru z wiskozy procentach. To mi bardzo pasuje. Taka klasa. Taka klasa. Śliczny. No, śliczny. Biorę. Biorę, jestem zachwycona. A Tobie jak się podoba, mężusiu mój?
Fajny, no.
Fajne, no to dobrze. No i ta wiskoza to jest po prostu poezja smaku. <laughs> No to jest tak przyjemne. W ogóle to jest takie, jakby to było z jakimś jedwabiem. No coś wspaniałego. Na tę pogodę nawet, mimo że jest długi rękaw, to takie materiały, wiadomo, są na wagę złota. Przed chwilą golf. <laughs> Był średnio przyjemny, w sensie no gorąco, ale szybko to ogarnęliśmy. A tutaj to jest tak, na pewno myślę, że tutaj pasek by wszedł w grę, może nawet sobie jakiś szybko tak dla przykładu wykorzystam. To są niestety srebrne wykończenia, ja tak średnio lubię, w sensie mam na myśli guziki tutaj i guzik tu, więc mógłby być taką ze srebrną szlufką, nawet zapasowało i zobaczcie, fajnie to wygląda, nie? Tak włosko, taki na wakacje, look, popołudnie bardziej, typu obiad, kolacja, myślę, że jak najbardziej. To jest fantastyczny materiał i ja myślę, że tutaj on tak naprawdę robi największą robotę. Zobacz, dotknij sobie tutaj.
Fajny, no, przyjemny.
Fajne, nie? No.
Już bym cię przytulił.
Nie, no właśnie takie mam poczucie, żebym właśnie chciała przytulać, głaskać i wszystkie takie rzeczy, które najbardziej lubię. Także kolorystyka też bardzo ładna. Taka w ogóle morska, właśnie wakacyjna. Tutaj trochę widzę jakiegoś oceanu, jakichś lazurowych wybrzeży <laughs> itp. Także no, super, piękna rzecz. I mamy, patrzcie, to
To z pół godziny to trwało.
trzy sztuki wybrane, trzy idą.
Pół godziny wszystko przyjrzałaś.
No idealnie, czego chcieć więcej. No naprawdę, szczerze to jestem właściwie to mega też pod wrażeniem właśnie nie tylko jakby rzeczy samych w sobie, tych, które biorę, ale jeszcze do tego jakości tych rzeczy. 6 zł zapłaciłam, <laughs> dacie wiarę, 6 zł. To, co mam w ręku, tylko udowadnia, że warto chodzić do lumpeksów nawet w wyprzedaży. Przed chwilą inna pani klientka zapytała pani obsługi, powiedzmy personelu, co ile towar się zmienia, w sensie co ile jest nowa całkowita wymiana, nowa dostawa. Pani mówi, że co 2-3 tygodnie, w zależności od, wiadomo, pewnie ruchu i tak dalej. Wydaje mi się, że my byliśmy na tej samej dostawie. Ile czasu temu my byliśmy? Z półtora tygodnia, z 2 tygodnie?
2 tygodnie temu był film dodany, który zresztą wam się bardzo podobał, bo ma bardzo dużo wyświetleń, dużo pozytywnych komentarzy, to był z moją mamą.
To z 2,5. Tak.
I to było 2 tygodnie temu publikacja, czyli z 3 tygodnie.
No, niecałe 3 tygodnie. Czyli teraz będzie nowa dostawa, czyli tak wychodzi właśnie te 3 tygodnie nowa dostawa, bo ja tam widziałam z 2-3 rzeczy, które wtedy też były, czyli to jest jakby ten sam czas, no ale właśnie to też fajnie pokazuje, że wtedy tam było, nie pamiętam po ile sztuka, w sumie 22 zł może być, tak? Tak mi się wydaje. I wtedy można sobie przyjść, wiecie, takie najbardziej, no bo wiadomo, że wtedy towaru jest najwięcej, najmniej jest przeszukany, więc wtedy warto gdzieś tam sobie się okupić, a i tak to nie jest drogo, umówmy się, <laughs> że to nie jest wcale drogo. Więc można sobie też fajne rzeczy dla siebie znaleźć, ale też warto nawet na tej samej dostawie, czyli w zależności od tego, jaki to jest lumpeks, czasami są dostawy co tydzień, czasami dwutygodniowe dostawy, a często nawet już co miesiąc, chociaż się o tym za bardzo głośno nie mówi, ale faktycznie tak jest. No i ja to doskonale rozumiem, bo jednak to jest miejsce stacjonarne i tutaj musi przyjść odpowiednia grupa osób, żeby gdzieś tam ten towar się sprzedał, a no ciuchów jest jednak ogrom. Także cieszę się, że możemy wspierać naszą planetę właśnie lumpeksami, promując je i też chodząc i na dostawy, i na wyprzedaży pokazywać Wam, że tak czy siak się doda. Ja mam 3 fantastyczne rzeczy za 6 zł i bardzo Wam dziękuję za ten szybki odcinek. Mam nadzieję, że jak zawsze miło spędzony czas, także nie zapomnijcie o subskrypcji kanału, jeżeli jeszcze tego nie robicie. Subskrybujcie, dobre wibracje, całujcie tych, których kochacie i podążajcie za życiem, jakiego pragniecie. Do następnego!